W kolejnym wydaniu Wiadomości Główczyckich witają Państwa Agata Szczepańska Dziś powiemy Państwu o
oraz Aleksander Okuniewski. Wigiliach dla mieszkańców gminy Główczyce,
sesji Rady Gminy Główczyce, w której wzięliśmy udział,
zabawie choinkowej dla dzieci ze Szczypkowic,
warsztatach malarskich Anioły na drewnie,
finałach powiatowej piłki ręcznej dziewcząt.
jak i również o turnieju o Puchar Wójta Gminy Główczyce.
Jak co roku przed świętami gmina Główczyce zorganizowała Wigilię dla swoich mieszkańców. W te szczególne dni osoby samotne, jak i seniorzy mogli spotkać się przy wigilijnym stole i podzielić się opłatkiem, między innymi z władzami gminy, które złożyły życzenia wszystkim mieszkańcom. Zaproszeni goście bardzo licznie przybyli na spotkania opłatkowe, które odbyły się w Żelkowie, w Stowięcinie, w Pobłociu, w Główczycach. Odrębną Wigilię mieli uczestnicy Środowiskowego Domu Samopomocy w Rumsku. Głównymi współorganizatorami były szkoły, Gminny Ośrodek Kultury oraz Klub Wolontariuszy Amicus.
17 grudnia odbyła się sesja Rady Gminy Główczyce, podczas której dyskutowano o budżecie na następny rok. Na 2016 rok uchwalono budżet gminy w wysokości 32 746 605 zł. Przy przewidywanych wydatkach w kwocie 32 136 546 zł. Budżet uchwalono przy 9 głosach za, 2 przeciw, 3 radnych wstrzymało się od głosu. Podczas tej sesji uchwalono również zadania inwestycyjne na 2016 rok, m.in. budowę wodociągu z miejscowości Izbica do miejscowości Gać, modernizację dróg transportu rolnego w miejscowości Szalewo, budowę chodnika w miejscowości Żelkowo, przebudowę dróg powiatowych w Stowięcinie, budowę placu zabaw, budowę oświetlenia ulicznego w miejscowości Pobłocie. Przewidywane są również projekty: budowa kanalizacji sanitarnej w miejscowościach Ciemino, Skórzyno, Izbica, Zgierz, Pobłocie, Cecenowo, Wolinia, Gorzyno, przebudowa dróg Witosa i 9 Marca oraz budowa świetlic wiejskich w Górzynie, Cecenowie, Skórzynie i Będzichowie.
W Szczypkowicach odbyła się zabawa choinkowa, której współorganizatorami była Świetlica Wiejska oraz Klub Wolontariuszy Amicus. Tańce i zabawy uświetnił swoją obecnością Mikołaj, który wręczył dzieciom upominki.
W Gminnym Ośrodku Kultury w Główczycach 12 grudnia nasi mieszkańcy mieli możliwość uczestniczenia w warsztatach Anioły na drewnie. Odbywały się pod okiem Joanny Sobolewskiej z Damnicy oraz Włodzimierza Łobunia z Lwowa. Jako pamiątkę uczestnicy mogli zabrać swoje prace wykonane podczas warsztatów.
Podczas podsumowania turnieju powiatowego w piłce ręcznej dziewcząt, który odbył się 17 grudnia w Ustce, nasza rodzima drużyna z gimnazjum w Główczycach po zaciętej walce zajęła zaszczytne drugie miejsce. Całej drużynie serdecznie gratulujemy oraz życzymy dalszych sukcesów sportowych.
W grudniu rozpoczął się 11. turniej halowej piłki nożnej o Puchar Wójta Gminy Główczyce. W turnieju wzięło udział 12 drużyn. Po trzech kolejkach przewodzenie objęła Kaszubia Żuszcza, a za nią ZKS Komino, For Cars. Dalsze miejsce zajmują Katrina Główczyce, Jantaria Pobłocie, Akron Team, Sójcze Wzgórze, Old Boys Adamski Team, Green Street, Cosinus, Płomień Malczkowo, Bizony Wolinia. Przed nami jeszcze 8 kolejek. Wszystkim drużynom życzymy wytrwałości oraz wzajemnej gry fair play.
Mówili dla Państwa i Aleksander Okuniewski.
Agata Szczepańska Dziękujemy za uwagę.
I zapraszamy do obejrzenia kolejnych wiadomości. Do widzenia Państwu.
Do widzenia Państwu.
W związku z tym, iż zbliża się nowy 2016 rok, życzę Państwu, abyście na terenie naszej gminy czuli się tak jak we własnym domu. My jako samorządowcy wszystko zrobimy, abyście właśnie tak się czuli Państwo jak w małej swojej ojczyźnie. Wszystkiego dobrego.
Z okazji zbliżającego się nowego roku życzę Państwu, aby ten rok był lepszy od tego, który w tej chwili kończymy. Życzę Państwu wielu sukcesów, spełnienia wszystkich marzeń.
Czekaj. Start.
W dzisiejszym wydaniu Wiadomości Główczyckich witają Państwa Agata Szczepańska
Oraz Aleksander Okuniewski. <laughs> Jeszcze więcej słów.
Czekaj, czekaj, to jest. Weź trochę ręce do siebie.
Gmina zajęła zaszczyt... Tu musi być zaszczytne?
W grudniu rozpoczął się... To jeszcze raz chyba, bo się rypłam. Ty to nagrywasz, prawda?
Nie.
Zabawy u... Przeczytaj to.
Tańce i zabawy uświetnił.
Który wręczył dzieciom pomniki.
Weźcie nam, dajcie tą kartkę, bo my w życiu tego nie powiemy. Trzymajcie to pod kamerą.
Powiecie to!
I osoby samotne. To przez sen będę chyba dzisiaj mówił. A ty to nagrywasz.
Nie.
Tu pyka na czerwono. Daruś.
Powiedz ostatnie zdanie.
Możemy to potem wkleić.
Tekstu się uczę. Wyłącz kamerę.
Sesji jeszcze raz. W dzisiejszym wydaniu Wiadomości Główczyckich witają Państwa.
Nie baw się łapami.
Nie bawię się, przecież ich nawet nie ruszam. W grudniu rozpoczął się 11. W grudniu rozpoczął się... Nie, nie <laughs> się nigdy nie rozpocznie.
Jest!
Mamy to. No.
Cicho, będzie dobrze.
Tak.
Już jesteśmy blisko celu.